Cześć! Nazywam się Dolores Anna Żakiewicz, relacja Pozytywna Sytuacja. Witam Cię na moim kanale w kolejnym odcinku serii Co zrobić kiedy? Jestem certyfikowanym edukatorem pozytywnej dyscypliny z akredytacją Positive Discipline Association. Jestem też socjologiem, tłumaczem języka migowego. Jestem też mamą 5-letniego Dawida, 11-letniej Oli i macochą 22-letniego młodzieńca. Prowadzę właśnie taką platformę edukacyjną o nazwie Relacja Pozytywna Sytuacja i w ramach tej platformy pomagam skutecznie rozwiązywać problemy rodzicom i innym osobom pracującym z dziećmi i z innymi ludźmi w taki sposób, żeby mogli budować pozytywne relacje. Korzystam przy tym z pozytywnej dyscypliny z elementami self-reg, czyli samoregulacji. I dzisiaj też w tym krótkim odcinku postaram się Wam odpowiedzieć i podpowiedzieć, co możecie zrobić, kiedy wasze dziecko zabiera zabawki innym dzieciom. No to w nas rodzi frustrację, widzimy, że nasze dziecko cierpi, bo inne nie chce pożyczyć i tak dalej. Dużo problemów może być, nie jest miło, a są pewne skuteczne sposoby, które mogą pomóc rozwiązać Ci ten problem. <clears throat> I o to chodzi. Stosuję coś takiego, że nauczyłam mojego syna, że jeżeli chce od kogoś pożyczyć zabawkę, to najpierw bierze jakąś swoją i mówi: a mogę pobawić się twoją zabawką, a ty pobawisz się moją? Takie podejście powoduje, że dzieci chętniej pożyczają czy wymieniają się na tą chwilę, kiedy są na placu. A nawet jeżeli w pierwszym odruchu nie chcą mimo wszystko użyczyć swojej zabawki, to zazwyczaj przychodzą za chwilę, bo są ciekawe zabawki Dawida. I to jest bardzo prosty sposób, który świetnie się sprawdza zarówno między obcymi ludźmi, między obcymi dziećmi w piaskownicy, jak i na przykład w grupie rówieśniczej w przedszkolu, bo wiem, że mój Dawid również takie coś stosuje w przedszkolu. I to jest bardzo dobra rzecz i można spokojnie tak zadziałać, żeby lepiej się porozumieli. Bardzo pokrewnym sposobem jest też to, żeby zapytać dziecko, tylko już może troszkę większe, <clears throat> czego chciałeś od chłopczyka? No i wtedy dziecko mówi, że chciało pożyczyć to czy tamto. Tylko jednak ten zasób w postaci zabawki własnej <laughs> jest bardziej przekonujący. No i taki wydaje mi się bardzo miły, bo on też mówi o tym, że my chcemy, żeby ta druga strona, czy nasze dziecko chce, żeby drugie dziecko też czuło się dobrze, a przecież zawsze najbardziej są atrakcyjne zabawki innych dzieci. Więc skorzystajcie z tego sposobu, napiszcie, jak Wam poszło, a może macie jakieś swoje, to podrzućcie w komentarzu. Jeżeli Ci się spodobał ten filmik, to proszę Cię, zasubskrybuj mój kanał, zalajkuj, może poleć innym rodzicom, innym osobom, które potrzebują takich bardzo konkretnych podpowiedzi, bo takich filmików więcej będzie. I zapraszam Was serdecznie. Tymczasem życzę miłego, upalnego dnia. Do zobaczenia, do następnego odcinka. Hej!